który grzecznie do szkoły iść chciał. Dealer sprzedał za rogiem mu działki trzy, jedną gratis uczciwie mu dał. Hera, koka, hasz, LSD, ta zabawa po nocach się śni. LSD, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz. W szkole mądry dyrektor wpadł w słuszny gniew. Czemu chcesz samolubie sam ćpać? Cały towar niesprawiedliwości wbrew wszystkim uczniom porówno masz dać. Hera, koka, hasz, LSD, ta zabawa po nocach się śni. LSD, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz. To wspaniały był i oryginalny gest. Odpór złu szkoła powinna dać. Jimmy wraz z kolegami już w raju. Jest! Wszyscy święci zaczęli z nim ćpać.